No, siema, siema. Dzisiaj jest 21, nie, przepraszam, 23 dzień stycznia 2023 roku i dzisiaj jest pierwszy dzień zimowych ferii. I może dla niektórych to jest bez znaczenia, pewnie dla większości jest bez znaczenia, ale ludzie, którzy mają dzieci w wieku szkolnym, ma to dla nich znaczenie i oni moim zdaniem są podzieleni przynajmniej na dwie takie strony. Jedna strona jest bardzo zadowolona, że jest w końcu trochę czasu wolnego od nauki ich dzieci i od tego wczesnego wstawania, ogarniania takiej rutyny, takiego dnia świstaka, a druga część ma problem, bo nie wie, co z tymi dziećmi zrobić, nie? I wiecie, w tym czasie jakieś takie są półkolonie organizowane, jakieś zimowiska, jakieś warsztaty i ja jestem właśnie w tym momencie takim narzędziem, które będzie zajmować się ogarnianiem takich dzieci, tylko nie swoich. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Warsztaty animacji poklatkowej będziemy robić.
To będzie sala teatralna.
Aha. Korytarz na wprost.
Tak?
Dobra, okej.
Czy zaprowadzić?
Nie, sobie poradzimy na wprost. Dziękuję. O, to chyba tu. Tablica korkowa jest super. Elegancko. A my tam mamy już co, kluczyk? Rzeczy nosimy, tak?
Mhm, tak, oczywiście.
Coś jeszcze muszę wiedzieć?
Zostawiłam tam trochę.
Tak, widziałem, jest tablica, jest ten.
No, jest wszystko ok, czy czegoś brak?
Chyba jest wszystko ok. Mam asystentkę.
<laughs> Super, elegancko.
<laughs> Tak. Fenakistiskop. I tu będziemy dzisiaj rysować animację, czyli w jednej jedna rzecz, druga rzecz, wytłumaczę jak to jest.
No, no, no.
Będziemy to wieszać, będziemy przekręcać, robić zdjęcia. Słuchaj, to nie musi być kotek, to może być człowiek, może być pajacek na przykład, tak, tak, tak. Muszą być w różnych pozycjach. Ale zamykamy się tylko w tej przestrzeni tutaj, tak? Historia o lodzie i ona jest bardzo ciekawa. Mnie bardzo ciekawi zakończenie tej historii, jak on będzie spał potem. Tutaj jest historia o cukierku. Cukierek się przewraca o kamień.
A tutaj jest, stoi na nodze jednej.
Aha, i stoi na nodze jednej, no. No to ta, a ta śpi już. No to chyba ja jestem, bo mi się też spać czasem chce.
W komputerze będzie to trochę inaczej widać. I to jest ostatnie, tak? No i przestałem nagrywać w najbardziej ciekawym momencie, bo potem fajne rzeczy się zaczęły dziać. Ale już mówię, o co chodzi. W ten pierwszy tydzień ferii pracuję w Mrągowskim Centrum Kultury i jestem specjalistą od technik animacji poklatkowej i prowadzę z dziećmi warsztaty z animacji poklatkowej. Dzisiaj mieliśmy pewne ćwiczenie, zaraz o nim opowiem. A jutro i w kolejne dni będziemy tworzyć scenografię postaci, będziemy je animować, a w piątek będziemy montować dwa filmy w technice animacji poklatkowej. To jest coś takiego, co od zawsze mi chodziło po głowie. Ja bardzo lubiłem animację poklatkową, nigdy nie miałem z tym do czynienia na tyle, żeby mieć taki czas dla siebie, żeby stworzyć coś w technice animacji poklatkowej, a zawsze gdzieś mi z tyłu głowy coś takiego chodziło. Nie? I kiedyś dostałem zapytanie, czy nie poprowadziłbym takich warsztatów. No i ja wtedy taki podjarany, że no wow, pewnie. Poza tym, że nie mam <laughs> doświadczenia wprowadzenia, nie miałem doświadczenia w prowadzeniu żadnych warsztatów, ani kursów, ani zajęć. No ale obcykałem sobie plan. Zrobiłem sobie prosto punkt po punkcie, 5 dni, co będziemy robić. No i odwołali mi to, <laughs> bo była pandemia i wszystko poszło online. A ja zostałem z tym planem animacji jak ten Himilsbach z tym angielskim, nie? No i w tamtym roku udało się podjąć te wyzwanie. Miałem <laughs> w tamtym roku 3 osoby na warsztatach, także teoretycznie było z kim pracować, ale nie za bardzo to wyszło na tyle mocno i fajnie, żeby to promować w jakiś sposób. Wyszło fajnie, bo wszyscy się cieszyli, wszyscy byli zadowoleni, każdy mówił takie wow. Ale teraz postanowiłem, że zrobię to tak, jak ma być. I mam dwie grupy po 8 osób i sobie pracujemy. I na przykład w tym momencie stoję pod Kauflandem i idę szukać plasteliny.
Dziś robiliśmy fenakistiskop i pierwszym ćwiczeniem, jakie dzieciaki musiały wykonać, było wypowiedzenie tego słowa. I już nam minęło jakieś 10 minut, bo to jest trudne do wypowiedzenia nawet dla kogoś, kto już dziesiątki razy wypowiadał te słowo. No spróbuj powiedzieć fenakistiskop, kistiskop, kistiskop, fenakistiskop, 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 fenakistiskop. No czyli to jest jakby taka zabawa w rysowanie na kółku i te kółko potem podczas ruchu obrotowego sprawia wrażenie animacji tych rysunków, które zostały narysowane. Wygląda to mniej więcej tak, jak teraz pokażę. Teraz wszystko nagrywam z telefonu, bo GoPro nie daje radę. I nie wiem, czy tutaj widać, ale mam cały samochód wypełniony kartonami i styropianami. I to będzie nasza scena, to będzie w sumie nasz plac budowy. Na tym placu budowy powstaną dwa plany. Scenariusz mamy już gotowy. Ja go później przedstawię, bo on bardzo śmiesznie brzmi, bo mieliśmy burzę mózgów i no, wyszło nam bardzo ciekawe i abstrakcyjne rzeczy, takie bardzo w moim klimacie. Myślę, że dam radę to jutro pokazać, także do zobaczenia we wtorek. Na razie.